Cześć, ja nazywam się Mateusz Grzeszczuk, słuchacie właśnie podcastu Podróż bez Paszportu. Jeżeli chcecie więcej wiedzieć o świecie, to nie mogliście lepiej trafić. Dzień dobry wszystkim słuchaczom. Dzisiaj Igor Grzybowski. Będziemy rozmawiać o Kamerunie z uwagi na odbywające się tam mistrzostwa w piłce nożnej. Dzień dobry, dziękuję za przyjęcie zaproszenia.
Dzień dobry, miło mi, kłaniam się.
Puchar Narodów Afryki ruszył dziewiątego stycznia. Dla wszystkich tych, którzy właśnie nie obserwują turnieju, turniej odbywa się w Kamerunie, wybór najlepszej drużyny w Afryce. Czy Kamerun jest dumny, że jest gospodarzem tego typu wydarzenia?
Myślę, że zdecydowanie tak, zwłaszcza biorąc pod uwagę okoliczności, w których właśnie ten puchar się odbywa w tym roku. Oryginalnie Kamerun miał, miał być gospodarzem tych mistrzostw Pucharu Narodów Afryki w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Wtedy wydarzyła się katastrofa, to znaczy ten, organizacja tego turnieju została Kamerunowi odebrana, w zasadzie przesunięta. Wtedy organizację mistrzostw na, na ostatniej prostej dostał Egipt i zorganizował naprawdę dobrze. Natomiast powodem, dla którego Kamerun wtedy nie zorganizował tych mistrzostw, to były po pierwsze problemy z infrastrukturą, z wybudowaniem po prostu odpowiednich, odpowiedniej infrastruktury w Kamerunie, plus zagrożenia bezpieczeństwa. Po pierwsze rebelia Boko Haram na północy, po drugie kryzys anglofoński, o którym właśnie dzisiaj będziemy opowiadali.
Parę lat temu to było takie miejsce, do którego afrykańscy talibowie przenosili ideologię dżihadyzmu, miejsce mało bezpieczne. Sahel w ogóle to jest taka granica właśnie pomiędzy północną muzułmańską częścią a południową, gdzie raczej panuje chrześcijaństwo. Kamerun pełni ważną rolę, jeżeli chodzi o walkę z dżihadystami, ale jest to dosyć chyba słabe ogniwo.
Zdecydowanie, no tutaj mamy przede wszystkim kwestię przenikania właśnie rebelii Boko Haram z sąsiadującej Nigerii, ale również ten kryzys anglofoński wpływa na przenikanie się pomiędzy sobą rebeliantów pomiędzy oboma granicami. No, świadczy o tym chociażby fakt zawarcia sojuszu pomiędzy grupą Indigenous People of Biafra, czyli biafrańskimi separatystami, a ruchem, jednym z ruchów secesjonistycznych właśnie w regionie anglofońskim, tak zwanych południowych Kamerunów. Także no, oczywistym jest, że niestety no, te państwa są chwiejne i mają problemy ze stabilnością, a z bezpieczeństwem, co wpływa na cały region.
I to jest problem nieudolnego rządu Kamerunu?
Tutaj problem jest wielowątkowy, no bo po pierwsze mamy w tle problemy związane z historią kolonialną. To znaczy, na czym polega problem? W W tysiąc osiemset osiemdziesiątym czwartym roku na tereny dzisiejszego Kamerunu wkroczyli Niemcy i wtedy powstały traktaty pomiędzy niemieckim rządem a tradycyjnymi wodzami ludu Duala, co rozpoczęło kolonizację Kamerunu właśnie przez Niemców. Natomiast po pierwszej wojnie światowej Niemcy w wyniku przegrania tej wojny i późniejszych ustaleń traktatu wersalskiego stracili wszystkie swoje kolonie w Afryce. No i tutaj pojawia się problem, ponieważ terytoria takie jak właśnie Kamerun, który przed pierwszą wojną był terytorium należącym do Niemiec, po pierwszej wojnie światowej został podzielony pomiędzy Brytyjczyków a Francuzów. Był to podział również specyficzny, ponieważ w tym przypadku strona brytyjska uzyskała zaledwie dwadzieścia procent terytorium, podczas gdy osiemdziesiąt procent przypadło Francji. No i ta wyraźna dysproporcja doprowadziła do późniejszych problemów, kiedy mieliśmy do czynienia z dekolonizacją w ogóle całej Afryki, zwłaszcza ten rok tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty to był tak zwany rok Afryki, kluczowy dla wydarzeń dekolonizacji kontynentu. siedemnaście państw, głównie kolonii, byłych kolonii francuskich, zostało wtedy właśnie zdekolonizowanych, wywalczyło niepodległość. Wśród nich właśnie Kamerun. Ta część francuska stała się niepodległa pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku. Natomiast było pytanie, co zrobić z tymi terenami, które były pod władaniem brytyjskim, ponieważ rozwijały się one de facto osobno. Angielski był językiem urzędowym na terytorium pod administracją brytyjską, wymiar sprawiedliwości, czyli no właśnie ten anglosaski system sądowy, był wprowadzony system edukacji, waluta, nawet normy społeczne oparte były na tym modelu brytyjskim właśnie na terytoriach brytyjskich. No więc mieliśmy tutaj wyraźny rozdział pomiędzy oboma częściami. No i postanowiono zorganizować referendum. Te terytorium brytyjskie było podzielone na takie dwie części. Jedną, jedna to tak zwany północny Kamerun i on w referendum, które odbyło się jedenastego lutego tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku, zdecydował się dołączyć do Nigerii, czyli do tego większego sąsiada. Głównie tutaj mowa jest o więzach kulturowych. Ta część jest w większym stopniu zamieszkana przez muzułmanów. Natomiast ta druga część, czyli Kamerun Południowy, jako, jako bliżej związany kulturowo właśnie z tą częścią, mimo wszystko frankofońską i być może obawiając się również takiej potęgi jednak większego sąsiada Nigerii, postanowił zagłosować za tym, żeby przyłączyć się do Republiki Kamerunu, czyli tej frankofońskiej części. siedemdziesiąt procent głosujących postanowiło, że południowy Kamerun stanie się częścią nowej, jak podejrzewano, federalnej, równościowej dla, dla obu części Republiki Kamerunu. Natomiast jeszcze jeden tutaj problem trzeba zarysować, ponieważ było to wszystko pod, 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 również pod egidą O N Z, nie pojawiła się opcja niepodległości w tym referendum dla żadnej z tych części, ponieważ uznano wtedy, Brytyjczycy i O N Z uznali wtedy, że takie małe państwo ewentualnie nie byłoby się w stanie rozwijać, doprowadziłoby to do dalszej bałkanizacji Afryki. Taka opcja została odrzucona, a dzisiaj no właśnie tego po części domaga się ruch secesjonistyczny Ambazonii, czyli tego południowego Kamerunu.
W takim razie poproszę o rozszerzenie tego wątku historycznego.
Tutaj ważną rzeczą to jest lipiec tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku, kiedy ustalano właśnie pomiędzy tą, tą, tym południowym Kamerunem a Republiką Kamerunu, czyli tą główną frankofońską częścią, tak zwana konferencja Foumban, i rządzący wtedy prezydent Kamerunu Ahmadou Ahidjo, pierwszy, jak się okazuje do dzisiaj jeden z dwóch dotychczasowych prezydentów Kamerunu, de facto narzucił gotową konstytucję tej części, która przyłączyła się do Kamerunu. Bardzo duże okazały się uprawnienia, bardzo duże, szerokie okazały się uprawnienia władzy wykonawczej państwa federalnego, ograniczające właśnie autonomię tych obu części, już w tym przypadku Kamerunu Zachodniego, czyli tego, tego byłego anglofońskiego Kamerunu Wschodniego, czyli tego frankofońskiego. No i ostatecznie anglofonowie byli zmuszeni zaakceptować tę konstytucję i uzyskali jedynie niewielkie, niewielkie obietnice, ale mimo to nie zostały one spełnione. szóstego maja tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku właśnie Ahidjo przekształca Federalną Republikę w państwo unitarne. No i de facto odbiera całkowicie władzę anglofonom, stając również przeciwko ustaleniom tej konferencji z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku. Co prawda odbywa się referendum, no ale wiadomo, że przy takiej różnicy populacyjnej, no to tutaj wynik jest już z góry znany. Natomiast w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku przejmuje władzę Paul Biya, czyli człowiek, który jest prezydentem również obecnie. Dzisiaj osiemdziesięciodziewięciolatek wygłaszał przemówienie podczas meczu otwarcia Pucharu Narodów Afryki, a władzę uzyskał właśnie w czterdzieści lat temu. Wcześniej jeszcze przez siedem lat był premierem. W każdym razie przejęcie przez niego władzy oznaczało zwiększenie, w ograniczonym stopniu, ale zwiększenie stopnia liberalizacji systemu politycznego. No i wtedy ta właśnie zmarginalizowana część anglofońska zaczęła się jeszcze głośniej domagać swoich praw. Jednym, jedną z takich osób był pan Fon Gorji Dinka, który był anglojęzycznym prawnikiem. Prawnicy pojawią się jeszcze w tej historii za moment. I on jako pierwszy, wydaje się, wysyłając list do prezydenta Kamerunu, właśnie Paula Biyi, pierwszy uznał, że Biya nie jest prawdziwym prezydentem. Uznał, że, że jest on niekonstytucyjny. Po drugie, wezwał do uzyskania niepodległości przez Kamerun Południowy i przemianowania go na Republikę Ambazonii. Ambazonia to jest nazwa pochodząca od zatoki Ambas, przy której leży między innymi miejscowość Limbe, w której odbywała się część meczów tegorocznego Pucharu Narodów Afryki w grupie F, gdzie grała Tunezja, Mali, Mauretania i Gambia. Lata dziewięćdziesiąte to jest kolejny, kolejny wzrost liberalizacji systemu politycznego, przede wszystkim pod, pod wpływem właśnie wydarzeń na świecie, w tym w Afryce, gdzie dokonana została, no, gdzie przeszła taka fala demokratyzacji. Wówczas zaczęły się takie silne ruchy elit anglofońskich, które wzywały do autonomii i samostanowienia. Problemem tutaj było właśnie całkowita dominacja ludzi mówiących po francusku, ponieważ egzaminy kończące szkołę były po francusku, instytucje państwowe tworzyły dokumenty tylko po francusku, większość dyrektorów szkół, banków, szpitali też to byli frankofonowie. Ale nawet te niewielkie, niewielka autonomia, jaką te regiony anglojęzyczne miały, ciągle była podkopywana. No i to doprowadziło w końcu do tego wybuchu. Już zmierzamy do punktu kulminacyjnego, czyli październik, listopad dwa tysiące szesnastego roku. Mówiłem o prawnikach, no i tutaj właśnie pojawiają się protesty nauczycieli i prawników, którzy byli bardzo niezadowoleni właśnie z naruszania tych autonomii regionów anglojęzycznych, zwłaszcza właśnie w sferze sądownictwa i edukacji. Natomiast rządowe siły bezpieczeństwa bardzo brutalnie rozprawiały się z protestami, co stopniowo doprowadzało do radykalizacji. W dwa tysiące siedemnastym roku rząd dodatkowo zakazał w ogóle działalności grupom społeczeństwa obywatelskiego, wyłączył internet, telekomunikacje w regionach anglojęzycznych. No i wtedy do, um, do głosu zaczęli dochodzić najwięksi radykałowie właśnie wśród, wśród grup walczących o samostanowienie tej anglofońskiej części, tacy twardogłowi separatyści, którzy zaczęli tworzyć grupy zbrojne. No i stąd właśnie taka sytuacja, jaką, jaką mamy dzisiaj. To znaczy, jeżeli podsumowujemy sobie te wydarzenia ostatnich czterech lat, no to mamy na koncie niestety tragiczny bilans, to znaczy zginęło ponad sześć tysięcy osób. Szacuje się, że około milion zostało w wyniku tego kryzysu przesiedlonych. Uznaje się to również za jeden z najbardziej zaniedbanych, w ogóle mniej znanych kryzysów humanitarnych na świecie, a Organizacja Narodów Zjednoczonych poprzez, poprzez swoją agendę OCHA szacuje, że ponad siedemset tysięcy dzieci jest pozbawionych nauki. W takiej sytuacji można spodziewać się, że niestety no, będzie to budziło jeszcze większą radykalizację i jeszcze większy resentyment pomiędzy oboma grupami.
Pytanie, co oznaczałaby ewentualna niepodległość Ambazonii, co oznaczałoby dla Kamerunu, bo sam region jest rozwinięty gospodarczo, mamy ropę naftową, olej opałowy, plantacje, kakao, kawę. Czy taki scenariusz w ogóle jest pisany na wypadek, gdyby stracili kontrolę nad tym, co dzieje się na południu?
To znaczy trzeba powiedzieć, że przede wszystkim obie strony nie zamierzają ustępować. Formalna niepodległość Ambazonii jest no, generalnie niemożliwa. Nie, nie ma takiej możliwości, żeby jakieś inne państwa uznały Ambazonię. Natomiast jeżeli chodzi o utratę kontroli, no to rząd przygotowuje się cały czas do długiej wojny, kupuje cały czas zaopatrzenie wojskowe, intensyfikuje swoje działania, chociaż najwybitniejsi, najważniejsi dowódcy separatystów pozostają nadal na wolności. Natomiast i druga strona jest, jest bardzo aktywna poprzez różne taktyki sabotażu, na przykład taki pomysł miasta duchów, to znaczy to jest coś w rodzaju strajku generalnego, chociaż przymusowego. Ludność cywilna jest po prostu zmuszana do tego, żeby nie, nie pracować, krótko mówiąc, co, co jest właśnie takim narzędziem bardzo mocno wymierzonym w państwo, w państwowość kameruńską. Również separatyści rozwijają no, takie bomby samoróbki, czyli improwizowane, improvised explosive devices i zaczęli z tego szczególnie intensywnie korzystać właśnie w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Szacuje się, że pomiędzy styczniem a kwietniem ubiegłego roku podłożono co najmniej dwadzieścia siedem ładunków wybuchowych, czyli to jest więcej niż we wszystkich poprzednich latach konfliktu. Jeżeli chodzi o znaczenie gospodarcze, no to tak jak wspomniałeś, mamy tutaj no przede wszystkim, mamy tutaj przede wszystkim ropę, ropę naftową oraz plantacje. Południowy Kamerun produkuje, z tego co pamiętam, około jednej piątej P K B. No więc tutaj trzeba sobie zdawać sprawę, że utrata takiego terytorium byłaby katastrofalna na pewno dla władzy centralnej. No ale takiego scenariusza się nie przewiduje, tylko raczej w tym momencie idzie się na wojnę totalną, ponieważ wszystkie dotychczasowe próby mediacji no spełzły na niczym. Taką na przykład przeprowadziła w dwa tysiące dziewiętnastym roku Szwajcaria, ale nie zostali w nią włączeni separatyści przez, czy rząd nie chciał, nie chciał negocjować z separatystami, także spełzło to na niczym. Poprowadził swój własny dialog narodowy, tam nie było separatystów, ustalił sobie coś tam jednostronnie, znaczy specjalny status dla, dla tych regionów. Te zgromadzenia regionalne o ograniczonych uprawnieniach miałyby działać właśnie na, na terenie regionów objętych rebelią, ale no to oczywiście nie spełnia wymagań tej anglofońskiej części, która domaga się znacznie większej aut- albo powrotu do federalizacji, czyli do tego stanu sprzed tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku, albo właśnie secesji. Chociaż ta, ta ostatnia opcja wydaje się taką no, bardzo radykalną i ostateczną i raczej skazaną na niepowodzenie.
Czyli mamy Puchar Narodów Afryki, który jest rozgrywany w środku wojny domowej. Państwo Ambazonia nie funkcjonuje, wojsko spacyfikowało separatystów, ale ci przywódcy Ambazonii gdzieś poukrywani, gdzieś pochowani są nadal dużym zagrożeniem. Ale bomby całkiem niedawno wybuchały tam, gdzie dziś są dzisiaj rozgrywane mecze. Stąd Skąd właściwie decyzja Kamerunu? Co ona miała pokazać? Że nie ma zagrożenia, że każdy może czuć się bezpiecznie? Jak możemy też ocenić profesjonalizm władz Kamerunu?
Podejrzewam, że no, póki co nie doszło do żadnych tragedii w, tam, gdzie były rozgrywane mecze, czyli, czyli między innymi w Limbe, i wydaje się, że udało się zabezpieczyć tę imprezę na tyle, że, no, że do takiej tragedii nie dojdzie. Zresztą wydawałoby się, że byłoby to dla samych bojowników no, też P R-owo no, bardzo nieodpowiednie, no bo zresztą to nie jest wcale, wcale idea ich działania, żeby zastraszać tutaj kibiców przyjeżdżających i oglądających na całym świecie, no bo siłą rzeczy nie, nie zyskujemy tym wtedy so-, swojej sympatii i międzynarodowego uznania. Mimo to <laughs> środki bezpieczeństwa oczywiście były bardzo, bardzo silne, zwłaszcza biorąc pod uwagę, że rzeczywiście czasem wydarzenia sportowe były w tych regionach zakłócane, na przykład w styczniu ubiegłego roku, gdzie, gdzie milicja zdetonowała w Limbe właśnie ładunek wybuchowy, który ranił trzech policjantów. <laughs> Ciekawa sytuacja miała miejsce również w grudniu, szesnastego grudnia ubiegłego roku, kiedy mężczyzna przebrany za maskotkę właśnie Pucharu Narodów Afryki, Lwa Mola, em, chodził po mieście Bamenda w kamizelce kuloodpornej i otoczony przez eskortę wojskową. Także państwo kameruńskie, jak widać, podeszło do tego bardzo poważnie, no, zwłaszcza biorąc pod uwagę historię odebrania tego turnieju w, w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Ostatecznie miał on się odbyć w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Tutaj problemem była pandemia, ale w dwa tysiące dziewiętnastym chodziło właśnie o nieskuteczność i, i obawy o działanie kameruńskiego państwa. No, także dla Paula Biyi, prawie już dziewięćdziesięciolatka, no jest to na pewno okazja no, do tak, takiego życiowego, pokazania swojego życiowego sukcesu na arenie międzynarodowej.
Dzisiaj o tym regionie świata, również w kontekście mistrzostw, mówił Igor Grzybowski, stały komentator polityki afrykańskiej na tym podcaście. Serdecznie dziękuję.
Dziękuję pięknie.
I to już koniec na dzisiaj. Zapraszam na profil podcastu Podróż bez Paszportu na Facebooku, Instagramie i Twitterze. Zachęcam też do wsparcia mojej pracy na serwisie Patronite oraz Buy Coffee. Do usłyszenia.